Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzi, tutaj Paty Games, zagrajmy w... Dra... Dra... Jaki Dragon Age? Dark Souls trzy, moi drodzy. Idziemy na bossa. Na bossa, bossa. Będziemy mu... Będzie nas bił. Mocno. O, będzie nas mocno bił. Bo jest wredny. Jest ich dwóch. Ta, jest ich dwóch. Coś jest? Nie wiem. A tu? Nothing. Nothing, nothing. Tak, trzeba iść tam. Tylko jeszcze trzeba przejść przez pewną obławę. I to robicie. Up. Tu ten, tu to, tu to, tu tak. Tu tak. Robicie siup, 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 siup. Dobrze, to nie jest jak w Dark Souls dwa. O Boż. To by była chyba tragedia. Wow. Ten tak zawsze musi trafić. Musi! On musi! Dobra, jest Lotrik i Lorian. Dobra, kogo wy od ty obchodzisz? Starszy brat Lorian, gdzie ty jesteś? O, shit. Jak tam hity? czterysta. Dobrze jest. Na początek już Estus. O Boże, no ta. To jest jego ultimate broń. O ty świnio. O ty świnio jedna. O, diabada. Zaraz będzie. Tak, i teraz jest problematyczny. Bo jest ich dwóch. I trzeba załatwić nie pierwszego, tylko tego, co jest na plecach. I to jest problem. O, shit. Uh. Tylko tego, co jest na plecach jego. I to jest problem. Nie. Ła.
Bi, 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 bi.
This spot marks our grave, but you may rest here too, if you like.
O Jezu. Fucking Kraken. No dobra, nie wyszło. Ale z tym mieczem to jest luzik. Uwierzcie mi, z tym mieczem to jest luz. Tylko po prostu trzeba się skupić. Ile ja mam odpałów? Łe! Dobra, mogę popolić. Mogę podpolić trochę. A teraz będzie lepsza droga. A tak jak powiedziałem, no to jest trochę gorsze. To jest... To jest, to jego pro... Właśnie, on nie jest trudny. Jego tylko po prostu... On się lubi teleportować. Bardzo lubi teleportować. I to jest problematyczne w tym wszystkim. Że on się lubi teleportnąć. A ma to cholerną teleportację. Także mówię, jak przychodzicie po nim, jak przychodzicie po na przykład po dodatku Ashes of Ariandel i The Ring City, to, <laughs> to uwierzcie mi, że ci bossowie tutaj to... Tutaj bossowie, potem jak zrobicie dodatek, to jest... To jest, to jest dla was... To jest żadne wyzwanie. Po dodatkach? Daj spokój. Chłopie, po dodatkach to ty... Po dodatkach to ty nawet czego chuchasz na nich. Wychodzisz z dodatku i ty chuchasz na podstawowych bossów, więc... Okej. Ała. Dobrze. Świetnie zacząłeś. Gdzie on jest? O Jezu. Ta, to jest też problem. Właśnie to jest problem Loriana. Że niby nie ma zasięgu, ale tak ci przypierdoli, nie? No ale teraz to sam podeszedł. Teraz to żeś sam podszedł. No tak. No skup się, kurwa. Jezu, co ja robię? Uspokój się. Mhm. Z takim podejściem to...
This spot marks our grave, but you may rest here too, if you like.
O właśnie. Dobra, muszę... <laughs> Ja, ja muszę przestać gadać. Dobra. Trzeba przestać gadać i się skupić. Ale mówię, no to no, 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 no. Wygram jak debil. Ech, skup się.
Skup się. Nie gadaj nic. Mhm. Już pin me right round. Dobra. Skup się. Skup. Skup ten. Skup ten łeb. Mhm, mhm. Dobra, ostatnia próba z wami, reszta prób. Jezus Maria, jak zawsze. Musi trafić. Run, you fool! Dobra, skup się. Ja się zamykam, czat. Mhm, ktoś się zamknął.
This spot rocks are brave, but you may rest here too, if you like.
I tym kretynem. Czemu ja tak raszuję tego bossa? Jezu, dobra, wrócę do was, jak do niego.
Oh, dear brother.
U.
My words, Ashen One.
U.
You remain
Łatwo.
cursed.
<laughs> Hashtag łatwo, moi drodzy. O, hashtag łatwo. Hashtag łatwo. osiemdziesiąt pięć tysięcy. A, nie, a, dobra. dwadzieścia tysięcy już.
Well, then
Mm, co ja chcę życia? Ja chcę, nie, ja chcę raz tu, raz tu.
farewell, Ashley.
Dobra. Make the flame, wiadomo. Czat, make the flame. <laughs> Dobra. Ofiary popioły władcy. Tak.
Noble lords of Cinder, the fire fades, and the lords go without thrones. Surrender your fires to the true heir. Let her grant death to the old gods of Lordran, deliverers of the first flame.
Oh yeah.
Ah, gracious Lord, make Londor whole.
No i cóż, moi drodzy, to koniec tej przygody. To by było na tyle. O, to by było na tyle, moi drodzy. Tak jest. To jest finał podstawki. Czekajcie, czy byłoby... Czekajcie, czy ja mam po prostu zacząć drugą podróż? Tak. E, moi drodzy, słuchajcie. Mm, cóż ja mogę powiedzieć? <laughs> e, cudowna, cudowny Souls-like.
Ashen one, thou then I thou very then
E, genialny wręcz. Powiedziałbym, że jeden z najlepszych.
mayst thou thy peace.
I cóż, moi drodzy, to by było na tyle. Ja dziękuję za uwagę. Tak, to jest krótki odcinek, bardzo krótki, bardzo krótki finał. E, moi drodzy, i teraz tak, tu macie statystyki i w momencie, gdy będziecie sobie patrzeć na, na statystyki, ja muszę trochę, trochę, trochę pogadać. Ja muszę z wami trochę pogadać, mianowicie trzydzieści pięć witalność, trzydzieści wytrzymałość, trzydzieści pięć wigor, pięćdziesiąt siła, pięćdziesiąt siły, moi drodzy. Słuchajcie, ee, to jest finał podstawki. Tak, to jest finał podstawki, moi drodzy. Eee, pytanie jest teraz takie, czy będą dodatki? Moi drodzy, mm, no wypadałoby je zrobić. Tak, mm, to jest fakt. Wypadałoby je zrobić, ale nie teraz. <laughs> O nie, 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 nie teraz. Eee, później. Jeszcze mam Neverwintera, jeszcze mam yy, tego, jak to się nazywa? Boże święty, Dragon Age'a, więc yy, na dodatki sobie trochę poczekacie. Może miesiąc, może dwa, nie wiem. No ale no trzeba skończyć Neverwintera, trzeba skończyć Dragon Age'a, taka to z, a Dragon Age jest duży, Neverwinter jest też spory. Eee, więc tak, nie oceniam tego Souls-like'a, bo to jest dziesięć na dziesięć. Absol-, to jest majstersztyk. Eee, no i cóż. No przeraszowałem tego bossa, no nie powiem, łatwo było. No mówię, no ja ostatniego bossa to mówię, ja go robię na, na cienkim. Więc yy, wiem, ja wiem i ja wiem, że w dodatkach są gorsi, najgorsi bossowie z, z całej gry. Ja to wiem. I <laughs> uwierzcie mi, ja to wiem. Więc tak, to jest koniec podstawki. Moi drodzy, to jest koniec podstawki, a nie koniec yy, serii. Nie, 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 nie.
To nie jest koniec serii, to jest dopiero koniec podstawki. Więc tak jak mówię, ja tu dziękuję na razie za uwagę i co? I biorę się za Dragon Age'a, biorę się za Neverwinter Nights w końcu. Więc moi drodzy, ja tu dziękuję za uwagę, dziękuję, że oglądaliście. Na razie, może widzimy się za miesiąc, może dwa. Muszę sobie trochę odpocząć od tej gry. I cóż, widzimy się w kolejnych materiałach, moi drodzy. Bye, bye. I dzisiaj wejdzie jeszcze chyba Dragon Age i... albo Neverwinter, zobaczę, ale chyba Neverwinter. Więc... E... no, tak jak mówię, ja dziękuję za uwagę i w ogóle. I tym ogniskowym akcentem, moi drodzy, spadaj, no. Jeszcze raz ukłon, trzeci raz wypada. Także na razie.